Deszcze częste w kwietniu wróżą, że owoców będzie dużo. Witam Was na kanale Warzywny Ogródek, a dzisiaj Wam pokażę, jak poprawnie pikować pomidory. Teraz pokażę Wam, jak przygotować ziemię do pikowania. Jak kupujemy ziemię, to musi być do siewu i pikowania, a jak ma od razu ta ziemia perlit, to nie musimy dodawać. A akurat tą ziemię, co nie miałem, co nie miała perlitu, no to dokupiłem perlit i będzie zmieszana z tą ziemią. Więc nasypiemy. O! I teraz musimy to wszystko zmieszać z perlitem. A jak będzie go za mało, to jeszcze dodamy. I możemy ziemię przy okazji powybierać z takich tych i rozmieszać z perlitem. O! Ale chyba będzie ok tego perlitu. O. Tak, na akurat wsypałem, na oko. Dobrze. Jak mamy taką ziemię, ona jest najlepsza. Jest puszysta. I najlepiej, że jak, że, że jak kupiliście taką ziemię właśnie ze sklepu, to żebyście przywieźli ją do domu i żeby tak ładnie po prostu nabrała ciepła, bo w takie zimne ziemię to nie pikujemy. Napełniamy. O. Mam nadzieję, że będzie dobra ziemia. U. I teraz tutaj mamy sadzoneczkę. I bierzemy podmianek malinowy warszawski, bo sobie po, po, popodpisywałem. I wyciągamy. I zaraz Wam pokażę system korzeniowy. I pomidory pikujemy pod same liścienie, aż potąd, o, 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 aż potąd. Tu mamy liścienie, a tu już wychodzą liście właściwe. Teraz się zapytacie, po co pikować? A po to, żeby właśnie mi zwiększyć system korzeniowy, bo z tej oto łodyżki wyrosną dodatkowe korzonki i wzmocni ten system korzeniowy też roślinkę. I będziemy teraz pikować. Bierzemy takim pikownikiem, robimy dziurkę głęboką na taki łodygę, jak ma pomidorek i pomalutku rozdzielamy. Teraz bierzemy sadzonkę Aż pod samiutkie liścienie. Możemy nawet sobie pomóc o tym i podsypać jeszcze możemy. U. I mamy popikowaną sadzonkę. Teraz sobie kładziemy ją na tacę i na takiej tacy zmieści się aż osiem sztuk. I robimy tak z każdą inną. I za jakieś dwa tygodnie ruszą już, będą duże. Robimy dziurę głęboką. O. Trochę się wybuiły, bo taka pogoda. Niestety brak słońca. No i mamy. Tak prezentują się popikowane pomidory. I teraz przyszedł czas na podlewanie. I podlewamy zawsze tutaj na tacę, ponieważ wtedy ziemia ani nie opadnie i po prostu system korzeniowy pomidora się bardziej nam rozrośnie. I w każdych tych pojemnikach po prostu podlewamy na tacę. I to tyle na dzisiaj. Jeśli Wam się podobał dzisiejszy filmik, zachęcam Was o danie łapki pod filmem oraz subskrypcji.